Kretyn. Roberta. No jasne. Mogłeś mnie podnieść. Co tu robisz? Uciekasz? Co ci do tego? Dlaczego uciekasz? Dlaczego? Przez mojego ojca. Gdzie się ukryjesz? On cię wszędzie znajdzie. Gdy się dowie, będę daleko stąd. Idź już. I tak cię znajdzie. Nieprawda. Nie bądź głupi. Pomyśl o sobie. Będziecie szukać i... Nie przesadzaj, już się całowaliśmy. W szczytnym celu. Marcelino był zagrożony. Niech ci będzie. Zwijam się, zanim mnie znajdą. Dokąd pójdziesz? Znajdę hotel. Bardzo mądrze. Jakie podasz nazwisko? Wszyscy cię znają. Jakiekolwiek. Poproszę Cię o dowód. Wasza wysokość chce się zatrzymać w podłym hotelu? Racja. Zostaje. Nareszcie mówisz z sensem. Spadam. Nie odchodź. Siadaj. Dzięki za wszystko. Uratowałaś mnie. Bez przesady. Tomas ryzykował głową. Pomysł był Twój. Dlaczego mi pomogłaś? Bo walczę z niesprawiedliwością. Nie lubię być taka jak inni. Masz towarzystwo. Cześć.